Ale nas ta pogoda urządziła. Wczoraj taki piękny dzień, a dzisiaj śnieg. Mroźno, zimno. Jestem ciekawa, czy u Was też jest śnieg. Wpiszcie w komentarzach, jeżeli też polatuje biały puch. A my w to niedzielne popołudnie zdecydowaliśmy się wybrać na nasze pierwsze targi roślin, które są organizowane w Krośnie. Ja na przykład zawsze chciałam pojechać na takie targi, więc będę miała okazję. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda i czy kupimy jakieś roślinki. Jest już tak godzina taka popołudniowa, niebawem się już będą kończyły te targi, ale jak nic nie kupimy, to też nic nie szkodzi. Przynajmniej zobaczymy, jak to jest. Zobaczcie naszą zimową aurę, klimacik.
Ty się cieszysz, że mi się ta zima nie podoba. Jedziemy. Chodź. Dobra, jedziemy.
Znowu mnie pasy uwięziły. Moje drugie tankowanie.
Już masz doświadczenie.
Czekaj, to się dawało tu. No. Francja, elegancja, klasa.
Jedziemy. Do celu mamy 2 minuty. Udało się zaparkować.
Ja jestem zawodowym kierowcą. Już. Ale mi śmierdzą ręce paliwem. Jest trochę ruchu, dużo aut, nie było gdzie zaparkować. Musieliśmy trochę dalej podjechać.
Wjeżdżają na chodnik.
Nawet widziałam, że niektórzy już nieśli kwiaty, więc zobaczymy, czy coś upolujemy dla siebie. To jest takie ekscytujące. Mimo złej pogody, mroźnej. O!
Jo, widziałeś? <laughs> Jakie rośnie, jakie kwiaty. Bakalatea?
Tak?
Nie widziałeś? O, ale bym zjadła.
Co to jest?
Coś ukraińskiego takie. Nie, to jest turecka baklawa chyba, tak? No. Ja jestem łasuk, jakbym zjadła coś. Sera nie. Okej. W szkole zrobione.
Szkoła?
No. No. <laughs> Są i rośliny ogrodowe, widzę. W ogóle. Na przykład tutaj róże. Patrz, jaki śmieszny.
Co to jest?
Ślimak w skorupie.
No.
Ale ciekawe.
Masz żonkile.
No, ładne. Jest tyle ludzi, że ja się czuję zagubiona. No. Może coś znajdziemy za chwileczkę. Jakie fajne kolorki mają. Monstery.
Ładny liść, nie?
No, ładny.
To jest alokazja.
Patrz, trochę inna niż my mamy, nie? Odmiana.
Ładna, ale 8 dych.
Ciekawa. Drogie te kwiaty tutaj. <laughs> Tutaj też. Jakieś nagrania.
Pachira za 50 zł. Myśmy w Biedronce kupili 3 razy większą. Jest za chyba 35 zł.
Nie wiedziałem, że ludzie są tacy napaleni na rośliny.
No.
To jest ładne. Dracena? To są te, które chciałaś? Jak to się nazywa? Strelizja?
Tak, tak.
85 zł ona kosztuje. Zobacz jakieś. Czekoladowe kulki śniadaniowe. Kupimy? Nie, to jest keramzyt.
Jak chcesz, to ci kupimy.
To jest kora?
Do storczyków podłoże.
Podłoże. Aha. Nie ma dużych donic, takich wielkich, 70-litrowych, nie?
No nie ma, ale są fajne takie designerskie te donice, nie?
Mhm. No.
Ładne. Ładne, takie bonsajowate, nie?
No, to jest bonsai taki.
Co to jest?
50 zł. Polikazja Spersley bonsai. To jest fajne, patrz.
Trochę wygląda jak pietruszka.
Jaki liść. No, to jest taka pietrucha. A to? Dziwne.
Takie mówimy.
Ty mówiłaś, że o tej godzinie już nic nie będzie. A zobacz tutaj, ile wszystkiego jest. Mi się spodobała ta monstera taka z jasnymi liściami.
Można ją kupić.
Ale ona kosztuje 155 zł. Dużo, co?
Wy przy wszystkich, a ja przy was.
No na końcu, nie?
Zobacz, jaki dziwny.
Mhm.
Nie?
No. On jest najtańszy z całej oferty. Przeceniony z 6 zł na 3 zł. Tutaj kilka suchych się wyrwie i będzie. O, tutaj ma jeszcze ładniejszą.
Nie.
No to takie zwiędłe trochę. Chcesz to chaszcze?
Nie.
Piękne wybrałaś.
Czekaj, ale ładny kolor, kolorystyczny akcent.
Może tego.
Nie, chcę tego samego, tylko białego.
A jest? 24 zł. A to urośnie większe? Tak, tak. Aż... Jak my to zabierzemy? Tak? Damy radę?
A jeszcze raz?
Aj. To może nie teraz.
Różnica temperatur. Szybkie chłodzenie.
Kupimy sobie krówkę?
Tak, z takiej stałej siedziby nie mamy.
Chcesz zjeść? Możesz sobie kupić jakąś.
To takie smakowe są.
Mhm.
Bananową.
Będziesz jadła.
Tutaj mamy 80 gramów, czyli 8 zł.
Najdroższe krówki w życiu. Ale będziemy smakować, zobaczymy, czy warto.
Dobra, uciekamy szybko do auta, bo zimno.
Testować zaraz.
Otwieraj drzwi, żeby się nie rozwaliły.
Jedna.
No gdzieś tam tak daj. Połóż delikatnie.
Zadowoleni?
Chyba tak. Jedziemy coś zjeść?
Jedziemy coś zjeść, ale najpierw przetestujmy krówki. Jakie smaki kupiliśmy.
8 zł za 3 krówki?
No daj. Dobra, od której zaczynamy? Od bananowej. Będą twarde, bo na zewnątrz sprzedawane były. Dobra. Jestem ciekawa smaku. Prawdziwa krówka. Ej, nie no, warte ceny. Patrz. Spróbuj ty.
Ja nie jem cukru.
No masz odrobinkę.
Nie jem.
Kukurydza. Zasmakuj. Czuć bananem. No zobacz.
No nie wiem.
Dwie na później. Tak było tłoczno, że się przejść nie dało. Gorąc niesamowity, ale udało nam się dorwać kilka egzemplarzy. I w jednym miejscu tyle rodzajów kwiatów ja nie widziałam dawno. I mogliśmy poznać różne rodzaje, nie? Bo o niektórych nie wiedzieliśmy, że w ogóle istnieją. Tak?
Tak.
<laughs> A gdzie jedziemy? O, to już my. To jest dla ciebie.
Dobra, zabieramy się do jedzenia. Talerza mi nie dali.
Talerza ci nie dali?
Mhm.
Ja mam elegancko tutaj, ale mega ostry, nie? No, dobra.
Popraw się i wracamy.
Ała. Się włosy elektryzują. Właśnie wróciliśmy. Zaraz pokażemy Wam, jakie egzemplarze udało nam się dorwać i w jakich oczywiście cenach. Znowu kupiliśmy takie drobniejsze kwiaty. Nie wiem, gdzie to będziemy rozkładać, bo jeszcze te poprzednio kupione jeszcze nie są rozłożone.
Gdzieś się miejsce zawsze znajdzie.
Zobaczymy. Dobra, pierwszy kwiat. Aglonema Pink. Kupiona za 47 zł. Były też egzemplarze w cenie 28, takie mniejsze, ale zdecydowaliśmy się kupić większe, bo już tutaj mają kilka nowych pędów puszczonych, więc oprócz tego głównego jeszcze po bokach się rozrastają, więc stwierdziliśmy, aż lepiej dołożyć kilka złotych więcej i mamy większą. Będziemy musieli przeczytać, jakie lubi stanowisko i tak dalej. Znowu to samo, co kiedyś po biedronkowych kwiatach.
No tak, następna.
Następne, ty chciałeś tą zabrać. Ja jej nie chciałam.
Ja chciałem, bo kosztowała 9 zł.
Plektrantus.
Jest taki fajny fioletowy, taki neon. Troszeczkę.
Delikatnie przywiędłe, ale przeżyje.
No. <laughs> Dobra, drugi. Ale tutaj malutki rośnie, zobacz.
No, będzie żył.
Dobra, ten nam się podobał. Fikus, nie fikus, tylko po prostu taki bonsai. Bardzo ma ładny pień. Radermachera. Sinica. 28 zł. Bardzo ładne listki ma. No, to mi się podoba ten kwiat. A tobie?
Też.
Takie drzewko można powiedzieć, nie?
No, ten pień tak zwraca na siebie uwagę.
Fajnie to wygląda, no.
Mocno.
Dobra.
Co tam jeszcze mamy?
Teraz moje. To mi się spodobało kolorystycznie.
To po kolei, po kolei.
Fitonia. Taka różowa. Za 10 zł. Bardzo ładna. To jest różowa, a to jest biała. Taka troszkę większa. Planuję posadzić w doniczkach te dwie obok siebie, żeby tworzyły taką kompozycję.
Ta większa ile kosztowała?
28. 24.
Czyli dzisiaj takie kolorowe rośliny.
No.
Takie bardziej egzotyczne. Jeszcze coś tam jest?
Tak, ostatnia roślinka. Nie wiem, co to jest, ale chciałeś to. Heuchera. Za 19 zł. Nie wiem, jak to nawet wymawiać tak naprawdę. Widzieliśmy tyle różnych gatunków roślin. Ja chciałam początkowo jakąś dużą doniczkową roślinę tutaj za kanapę, żeby ją postawić w tym miejscu, ale nic nie było. Polowałam na jeszcze jednego kwiata, ale już nie pamiętam, jak się nazywał, ale też nie mogliśmy dorwać, tylko widziałam dziewczynę przy kasie, która go trzyma. Szukaliśmy później, ale niestety nie udało się. Ale wracamy z takimi okazami. Byliśmy, zobaczyliśmy, jak to jest, jak wyglądają takie targi, że naprawdę cieszą się dużą popularnością, bo było mnóstwo ludzi. Aż jestem w szoku, że przy takiej pogodzie dopisała taka liczebność. Więc jeśli będą przyszłe targi, to na pewno będziemy, prawda?
No, zobaczymy.
<laughs> Jak to zobaczymy? Ty taki fan kwiatków i zobaczymy?
No już mamy tyle, że ja nie wiem, kto to będzie podlewał.
No tak.
Tak, teraz tylko przesadzić i ustawić na odpowiednie stanowiska.
Fajna taka <laughs> reklamówka. Jeszcze tylko jedna albo 5. <laughs> Albo 10.
Ile dzisiaj było?
2, 3, 4, 5, 6.
6. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, że byliście z nami. Jeżeli podobał Wam się odcinek, to będziemy wdzięczni za łapkę w górę, za subskrypcję i dzwoneczek. Do następnego odcinka.
Cześć.
Cześć!